Hej, siemanko, ludziska, z tej strony Mes, witam was serdecznie w kolejnym podsumowaniu i tym razem omówimy sobie Industria. Tak jest, ludziska, kolejna greczka z serii horrorków z piątuniem i niestety nie trafiona, bym powiedział, no bo gierka nic nie ma wspólnego z horrorkiem, może gdzieś tam jakieś takie mega delikatne jumpscary, ale to z racji, że coś tam wyskakuje i tak dalej. Ale tu absolutnie nie ma się czego bać, nie ma żadnych elementów horrorowych, także absolutnie pod tym kątem no słabizna, ale no tak czasami też bywa. Natomiast poza tym elementem, czyli tym elementem horrorkowatym, całkiem spoko taka przygodówka z elementami shootera. Dostajemy całkiem niezły arsenał swoją drogą praktycznie na start gry, no bo co dostajemy? Jakiegoś takiego pickaxe'a, pistola, shota dostajemy, później jakąś taką pepeszkę dostajemy, snajpę dostajemy i to chyba tyle byłoby, o ile dobrze pamiętam. Przynajmniej jest z 5 broni, więc tak to by się układało. Historia jakoś gigantycznie nie porywa, jest bardzo liniowa, jest strasznie liniowa, bym powiedział, ale jest na tyle ciekawa, że ciekawi mnie druga część, no bo jest zapowiedziana na 2025 rok Industria 2 i zobaczymy, jak tutaj devsi się postarają przy tej drugiej części. Mocno, mocno czekam. Oby nie była taka krótka jak ta, no bo ile? Niecałe, nie, 2 godziny 40 minut, tak zaokrąglając. Tyle nam zajęło przejście tej gry, więc nie jest to jakaś wybitnie długa gra. Ja akurat zgarnąłem to za free na Epiku, no bo rozdawali, to się wzięło i się ograło. Natomiast mówię, no to akurat nie ma nic dużo wspólnego z horrorkiem z piątuniem, no bo tutaj takich elementów nie było. Jeśli chodzi o ocenę 6 na 10, tylko 6 na 10, no właśnie z racji braku tych elementów horrorkowych, także tak tu tam tutaj właśnie to ocenił, także dzięki wielkie jak zwykle za oglądanie moich materiałów i widzimy się już w kolejnych. Trzymajcie się. Hej.